Bardzo serdecznie na konferencji prasowej Stowarzyszenia Lepszy Koszalin. Proszę Państwa, w dzisiejszej konferencji udział wezmą Barbara Przydalska, Jacek Wezgraj i Małgorzata Kmita, członkowie Stowarzyszenia Lepszy Koszalin. Szanowni Państwo, zbliża się trzecia edycja Budżetu Obywatelskiego Miasta Koszalina, w której Stowarzyszenie Lepszy Koszalin zamierza wziąć udział. Otóż naszym pomysłem jest złożenie projektu, który będzie się nazywał Koszaliński Rower Miejski. Koszaliński Rower Miejski to taki pomysł na stworzenie sześciu stacji usytuowanych na terenie miasta Koszalina. Te sześć stacji ma być wyposażone w siedemdziesiąt rowerów oraz oprzyrządowanych w taki system, automatyczny system wypożyczania tych, wypożyczania tych rowerów. O szczegółach tego projektu opowiedzą moi koledzy. Jacek Wezgraj, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Rower miejski ma stanowić uzupełnienie oferty komunikacyjnej miasta. Ma być dodatkową alternatywą na przykład dla komunikacji miejskiej. Główną jednak jego cechą, główną funkcją jest zachęcenie mieszkańców do tego, żeby jeździli na rowerach, żeby wykorzystywali istniejące i budujące się i powstające coraz to nowe e, drogi rowerowe na terenie e, Koszalina. W naszej ocenie wpłynie również ten projekt na poprawę atrakcyjności turystycznej miasta. Turyści, którzy przyjeżdżają do Mielna, którzy odwiedzają Koszalin, nie będą skazani na to, żeby jeździć po nim e, samochodem czy komunikacją miejską, której mogą nie znać rozkładu, ale na przykład mogą wsiąść na rower i w ten sposób zobaczyć, jak wygląda nasze miasto z takiej dosyć bardzo fajnej i dobrej perspektywy. To, co warte jest podkreślenia, że ten projekt, który my złożymy do budżetu obywatelskiego, służy wszystkim mieszkańcom. Każdy mieszkaniec, każda mieszkanka Koszalina będzie mógł z niego e, skorzystać e, i stąd sądzimy, że dlatego, że on jest atrakcyjny i że dlatego, że, i dlatego właśnie myślimy, że jest dobrym pomysłem, żeby coś takiego zrealizować.
Koszt?
Koszt taki, jaki jest limit w budżecie, w budżecie obywatelskim na, na duże projekty, czyli pięćset tysięcy złotych. Wzorujemy się tutaj, czy pod, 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 podpatrujemy podobny wielkościowo, podobne wielkościowo Opole. Tam w dwa tysiące dwunastym roku, to jest miasto, które ma sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców, uruchomiono właśnie opolski rower, rower miejski i według danych na dwa tysiące czternasty rok zarejestrowało się tam jedenaście tysięcy użytkowników, ponad sześćdziesiąt tysięcy wypożyczeń, co oznacza, że prawie dziesięć procent mieszkańców Opola przesiadło się na rowery i korzysta z tej infrastruktury i korzysta z tego, z tego, z tego pomysłu. Skoro się udało w Opolu, skoro tak dobrze to funkcjonuje również w szesnastu innych miastach, tak, tak małych jak Grodzisk Mazowiecki, nieopodal Warszawy, to mamy przekonanie, że równie dobrze i równie z równym sukcesem może to działać w, w Koszalinie. Teraz proszę panią.
Zapraszam.
Proszę Państwa, ponieważ w Koszalinie powstało wiele wspaniałych ścieżek rowerowych, ale okazuje się, że wielu mieszkańców po prostu nie stać na rower lub po prostu nie mają go gdzie trzymać. Projekt Rower Miejski jakby idzie naprzeciw potrzebom mieszkańców i więc skoro daliśmy ludziom ścieżki rowerowe, dajmy im też rowery. Dziękuję.
A jaka by była odpłatność za ten rower?
Patrząc na doświadczenia innych miast, wygląda to tak, że użytkownik po zarejestrowaniu wpłaca na przykład dziesięć złotych na, na konto, doładowuje je w ten sposób i pierwsze dwadzieścia minut jazdy jest darmowe. Powyżej tych dwudziestu minut jest <clears throat> przepraszam, złotówka, później jest tam, te opłaty wzrastają. Generalnie zamysł jest taki, żeby stacje rowerowe były tak roz, rozmieszczone, żeby po wypożyczeniu roweru na jednej stacji można było spokojnie w ciągu tych właśnie poniżej dwudziestu minut dojechać do, do kolejnej i ten rower tam zostawić.
A gdzie te stacje?
Mamy obmyślone sześć miejsc. Będziemy oczywiście się chcieli też zapytać mieszkańców Koszalina tam, gdzie uważają, że one są najpotrzebniejsze, ale myśleliśmy o okolicach dworca P K P, o okolicach ratusza, akwaparku, Wodnej Doliny, akademików oraz Epki.
Zamysł ma się ograniczać tylko do Koszalina, czy będzie umożliwiał dojazd rowerem na przykład do Mielna?
W naszym zamyśle, ze względu na to, że to jest tylko pięćset tysięcy złotych, które możemy wykorzystać, w tej pierwszej fazie myślimy tylko i wyłącznie o Koszalinie. Rower miejski ma to do siebie, że można go roz-, rozbudowywać. Jeżeli to się przyjmie, jeżeli mieszkańcy będą z tego korzystać, myślę, że bardzo dobrym pomysłem jest włączenie na przykład Mielna i innych ościennych gmin do tego systemu, czy na przykład Kołobrzegu, który również w ramach budżetu obywatelskiego próbuje taki rower u siebie uruchomić.
W ramach Z I T.
I w przyszłości myślę, że byłaby to świetna alternatywa dla dojazdu do, do Mielna latem.
To będą różne rowery, dziecięce, dla kobiet, męskie.
Z ramą czy bez?
Z ramą, bez ramy.
Jak, poka- jak pokazują doświadczenia innych miast, to są standardowe.
Uniwersalne.
Rowery są to takie typowe rowery miejskie z trzema przerzutkami, z koszykiem, żeby coś można było zabrać, proste w obsłudze, bez różnych tam jakichś takich gadżetów, po to, żeby było najprostsze i żeby jak najmniej się mogło w nich zepsuć i też żeby ich konserwacja i utrzymanie było jak najprostsze.
Ale Warszawa też ma to. Bardzo
Oprócz...
Czy to się, okay.
Mhm. Mów, mów.
Czy to się wpisuje, może się wpisać w ten program, do którego miasto się przygotowuje w ramach Z I T u razem z Kołobrzegiem?
Y, oczywiście, y, my, my jesteśmy świadomi tego, że tak pan prezydent zapowiadał w kampanii wyborczej uruchomienie takiego systemu. W lutym tego roku zapytaliśmy pana prezydenta, jak mu idzie spełnianie tej obietnicy wyborczej i w lutym pan prezydent powiedział, że jest na etapie szukania dopiero pieniędzy. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że chyba znalazł źródło tych pieniędzy, ale nie wiadomo, czy te pieniądze uzyska. Dlatego mówimy o budżecie obywatelskim, bo te pieniądze są. I to są pieniądze, z których można skorzystać, można zaprosić mieszkańców do tego, żeby się wypowiedzieli na temat tego, czy chcą tego roweru i, w tym sam, i tym samym już zacząć go, zacząć go promować. Jest to coś, co można zacząć realizować już teraz. Ten projekt miast, miasta, który popieramy i który uważam, że jest świetnym pomysłem, No, nie wiadomo, kiedy zostanie zrealizowany, w jakim zakresie i jakie pieniądze się miastu tak naprawdę uda uzyskać.
I Stowarzyszenie do Budżetu Obywatelskiego taki wniosek rowerowy.
Tak. Tak, jesteśmy już, jesteśmy już prawie przygotowa- na, na finiszu przygotowań.
Na finiszu.
Nawiązaliśmy kontakt z firmą, która w kilku miastach w Polsce e, wykonała już ten rower, uruchomiła go i jest operatorem e, i współpracujemy z nimi po to, żeby uzyskać dokładne szczegóły, głównie jeżeli chodzi o koszty, po to, żeby się w, tych, w tej kwocie pięćset tysięcy złotych zmieścić.
No właśnie, to jest realny koszt?
Taki jest realny koszt, bo tak jak wspominałem, w Opolu, w, wtedy kiedy oni uruchamiali, to dwa, dwa lata temu, przy dziesięciu stacjach i ponad stu rowerach koszt, koszt stworzenia systemu to był sześćset dwadzieścia tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam. Więc jeżeli my zaczynamy trochę od mniejszej skali, czyli mniej stacji i mniej rowerów, myślę, że spokojnie jesteśmy się w stanie w tych pieniądzach zmieścić.
Oprócz konferencji, w jaki sposób będziecie Państwo przekonywać mieszkańców do swojego
E, oczywiście zaangażujemy e, internet, social media, będziemy tam o tym, będziemy o tym, o tym informować, wyjdziemy również do mieszkańców, będziemy opowiadać o tym projekcie, będziemy ich bezpośrednio ich zachęcać, e, będziemy rozmawiać z różnymi organizacjami rowerowymi, jak na przykład z Rowerią czy Koszalińską Inicjatywą Rowerową, po to, żeby ich również do tego projektu przekonać i żeby oni swoich ludzi zachęcili także do tego, żeby ten projekt poprzeć.
Czy jeszcze jakieś pytania? Nie? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.